Cieszy, cieszy ten punkt po, po kilku nieudanych meczach. Szkoda, że, że znowu my mamy doskonałe sytuacje, ich nie wykorzystujemy. Ale chwała chłopakom po, po jak, jak mówiłem, po tych kilku meczach niewygran-, niewygranych troszeczkę ciężko było i psychologicznie, i, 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 i fizycznie, ale w dzisiejszym meczu poka- pokazali, że, że, że mogą dobrze grać, nie? Dobrze walczyć i chwała im za to i myślę, że ten punkt nas troszeczkę na trudnym terenie nas podbuduje na, na następny mecz. Tyle.
No myślę, że takie mecze będziemy oglądali często w, w Legnicy. Zresztą myśmy na ten temat rozmawiali z zawodnikami. E, uważam, że żeśmy grali bardzo, bardzo rozsądnie. Brakowało nam strzelenia e, bramki, co by na pewno pozwoliło mm, grać nam e, łatwiej. Uważam, że graliśmy bardzo rozsądnie do końca meczu, bo, bo e, przy ewentualnej stracie e, bramki byśmy mieli, byśmy mieli jeszcze większy e, problem, żeby zdobyć chociaż e, jeden punkt. Dlaczego? Bo, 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 bo mieliśmy przykład ostatniego, ostatniego meczu, gdzie troszeczkę nas poniosła fantazja, a dzisiaj te proporcje były zachowane i tak jak mówię, dobrze by było w takich meczach strzelić pierwszemu, strzelić nam, nam bramkę, co, co by na pewno ułatwiło zadanie. Jeżeli tak nie jest, to trzeba, tak jak dzisiaj, próbować na tyle, ile możemy, różnymi sposobami, przez środek i, i, i bokami, i krótkim podaniem, i długim, i, i prowokowanie przeciwnika, wygrywanie więcej pojedynków, szczególnie w bocznych sektorach, a jak nie da rady, to, to, to i w środku. I z oczywiście e, zabezpieczeniem naszej bramki, ze świadomością, że w, w razie straty nie możemy, nie możemy e, być, powiedziałbym, porozrzucani, e, kolokwialnie mówiąc, e, na boisku. E, Uważam, że był to bardzo ciężki tydzień, bo mówię, od piątku do dzisiaj do piątku graliśmy trzy mecze i uważam, że na pewno wszyscy liczyli na, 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 na większą zdobycz punktową, ale zespoły, które przyjeżdżają tutaj, nie jest to żadnym sekretem, są bardzo zdeterminowane i, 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 i chłopcy w tym aspekcie, w tym aspekcie też się dobrze prezentują. Także jak nasza jeszcze dyspozycja fizyczna pójdzie do góry, na pewno będziemy jeszcze bardziej nękać przeciwnika mimo, mimo tej takiej gry jak, jak dzisiaj, większymi sytuacjami do strzelenia bramki. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy mają Państwo pytania?
Panie trenerze, skoro u nas na boisku tak rywale grają dość defensywnie, to znaczy, że będziemy łatwiej nam zdobywać punkty na wyjazdach? Tak, no patrzeć w teorii, że, że, że...
Znaczy, wie pan, no, no, no tak, no, nie, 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 może tak być, bo ja, ja tylko się cieszę z jednej sprawy, że, że my nie ulegamy. Każdy kibic ma, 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 ma prawo osądzać i się domagać i wyrażać swoje, swoje odczucia na, na, na trybunach. Mnie tylko cieszy to, że, że, że my nie wariujemy w tych momentach, gdzie, gdzie, gdzie wynik oprócz tego ostatniego meczu był niekorzystny, a dzisiaj dążyliśmy do zwycięstwa. Cały czas gramy konsekwentnie i, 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 i chłopcy nie uciekają od, od, od gry. I to jest, to jest duży plus tego zespołu.
Panie trenerze, co z Michałem Stasiakiem tam? Była kontuzja.
Tak, no nie wiadomo, on tam został uderzony, musi zdjęcie zrobić, nie wiadomo, czy tam nie ma problemu z żebrami.
Czy tak dzisiaj, bo obawiał się trener trochę, bo w tym momencie na bokach pomocy, na bokach defensywy grało dwóch pomocników nominalnych.
Tak, tak.
Tak nie, nie było wyjścia.
No nie było wyjścia. E, mimo wszystko mm, zmieniliśmy później jeszcze ustawienie. Na początku zaczął Łuszkiewicz na prawej obronie, a i na pewno mu lepiej to idzie niż na lewej obronie, bo no, z tego względu, że jest prawonożny, ale później jednak, jednak, jednak e, e, zmieniliśmy te ustawienie, bo, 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 bo ta nadpobudliwość, powiedziałbym, zbytnia Łuszkiewicza mogła, mogła nam sprawić problemy na, na, na prawej stronie.